Cześć wszystkim, mam na imię Kamila, mam 27 lat, mieszkam w Lublinie, skończyłam tutaj studia na kierunku hipologia i jeździectwo. Jestem także instruktorem jazdy konnej i sędzią i mam parę swoich koni, a może nie parę. Dowiecie się wszystkiego, jak będziecie śledzić nasz kanał. To zapraszam za mną, pokażę Wam część naszego ośrodka. Tutaj mamy jedną stajnię, stajnię 5. To jest stajnia angielska. Idziemy dalej. Tutaj mamy małą halę i tutaj najczęściej możecie nas spotkać. A tu nasza stajenka numer 3. Tu mamy swoje super koniki. Ok, to idziemy dalej zwiedzać. Zapraszamy. Tutaj mamy kucyczki. Idziemy dalej. Tutaj jest stajnia numer 1. Tam macie napisane wszystko na stajniach, jak się nazywają. I w tej stajni stoi 12 koni, które używane są dla studentów, bo jest to ośrodek jeździecki Uniwersytetu Przyrodniczego w Lublinie. Lecimy dalej. Stajnia numer 2. Największa stajnia u nas na ośrodku. Stoją tutaj konie zarówno uczelniane, jak i pensjonatowe. Około 40 chyba koni tam jest. Lecimy dalej. Tam mamy pawilon dydaktyczny, w którym prowadzone są zajęcia dla studentów, którzy uczą się tutaj na kierunku hipologia i jeździectwo. Idziemy dalej.
Stajnia numer 4, stajnia letnia. Tutaj stoi większość koni uczelnianych, w tym ogiery i jeszcze zwierzęta gospodarskie, które pokażemy na kolejnych filmikach. Tutaj mamy drugą halę, mówimy na nią duża hala i idziemy zobaczyć plac zewnętrzny. No i tutaj mamy plac zewnętrzny. Teraz nie bardzo da się tu jeździć, bo jest gruda, ale w lecie i jak jest bez śniegu, jeździmy sobie tutaj na dworzu. To już wszystko. Zapraszam do subskrypcji kanału, łapek w górę i oglądania naszych dalszych odcinków.